Małgorzata Parys, dzień dobry. Czas na wydarzenia telewizji regionalnej. A oto co w programie przed nami. Kradł, bił i zastraszał.
Ekspedientka próbowała tego mężczyznę zatrzymać, wtedy została przez niego brutalnie zaatakowana. Mężczyzna uderzył ją w twarz, a następnie kopał po całym ciele.
Nastolatkowie bohaterami dostali państwowe odznaczenie.
Usłyszeliśmy wołanie o pomoc. To był mąż pani, która leżała, była nieprzytomna i od razu rzuciliśmy hulajnogi.
Trzy zarzuty dotyczące rozboju, uszkodzenia ciała i kierowania gróźb karalnych usłyszał 25-latek za przestępstwa, których dopuścił się w Lubinie. Mieszkaniec Lubina został zatrzymany i osadzony w areszcie. Do zdarzenia doszło jeszcze w poprzednim miesiącu. Mężczyzna został przez lubińskich policjantów zatrzymany po tym, jak na jednej ze stacji paliw najpierw ukradł alkohol i chipsy, a podczas próby jego zatrzymania przez pracownicę stacji pobił ją.
Ekspedientka próbowała tego mężczyznę zatrzymać, wtedy została przez niego brutalnie zaatakowana. Mężczyzna uderzył ją w twarz, a następnie kopał po całym ciele. Chwilę po tym zdarzeniu 25-latek był już w rękach policjantów. Wówczas prokurator zastosował wobec niego wolnościowe środki zapobiegawcze.
2 tygodnie później mężczyzna wrócił na tę samą stację, gdzie groził swojej wcześniejszej ofierze, próbując wpłynąć na jej zeznania jako świadka. Po zdarzeniu uciekł, ukrywając się przed organami ścigania. W minioną niedzielę mężczyzna znów dopuścił się brutalnej napaści.
Ten sam mężczyzna wszedł do jednego ze sklepów na terenie miasta, próbował ukraść artykuły spożywcze o wartości powyżej 100 zł. Wówczas ekspedientka również próbowała tego mężczyznę ująć i została przez niego brutalnie zaatakowana. Na tę sytuację zareagowali klienci, którzy próbowali zatrzymać tego mężczyznę. Zostali oni również zaatakowani przez niego. Skończyło się to tak, że jeden z nich w wyniku pobicia stracił przytomność, a drugi został przewrócony na ziemię.
Usłyszał trzy zarzuty. Dwa dotyczą kradzieży rozbójniczej w warunkach recydywy, a trzeci grożenia i wywierania wpływu na świadka. To postawa godna naśladowania. Dwójka nastolatków z gminy Kotla wykazała się brakiem obojętności i dzięki temu uratowali życie starszej kobiety. Za to dostali odznakę od komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej.
To działo się w miejscowości Chociemyśl w gminie Kotla. Oliwia i Czarek usłyszeli wołanie o pomoc, które dobiegało z jednego z domów.
Zjechałam z Czarkiem Niecieckim i w ostatnim domu usłyszeliśmy wołanie o pomoc. To był mąż pani, która leżała, była nieprzytomna i od razu rzuciliśmy hulajnogi i pobiegliśmy na pomoc. Pan zaczął resuscytację, Czarek dołączył, dał mi swój telefon, ja zadzwoniłam po karetkę i pan dyspozytor pozwolił przenieść panią do domu i złapałam za głowę, pan za barki, Czarek za nogi. I już czekaliśmy z panią do końca, do przyjazdu karetki.
Zachowanie młodych ludzi dostrzegł komendant główny Państwowej Straży Pożarnej, który podczas uroczystej zbiórki z okazji Narodowego Święta Niepodległości we Wrocławiu przyznał duetowi odznaczenie Juvenis Forti.
To, co zrobiła Oliwia, wymagało przede wszystkim gigantycznej odwagi i zauważyliśmy to my jako szkoła. Nie do przecenienia jest tutaj udział młodzieżowej drużyny Straży Pożarnej z Chociemyśli, która ich przeszkoliła, która ich wspiera i która dała im kompetencje do tego, żeby mogli działać w sytuacjach zagrożenia życia bądź zdrowia. Wiemy, że Oliwia zbiera echo tego swojego działania i bardzo dobrze, bo takich młodych ludzi będziemy chwalić, pokazywać i dzielić się tym ich sukcesem z innymi, bo tak należy robić.
Odznaka Juvenis Forti przyznawana jest przez komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej dzieciom i młodzieży do lat 18, które swoją wzorową, godną do naśladowania postawą przyczyniły się do uratowania życia i zdrowia innych osób.
Bożonarodzeniowy klimat już niedługo zagości w lubińskim rynku. Rozbłysną kolorowe iluminacje, stanie ogromna choinka i ruszy wyczekiwany przez wszystkich jarmark. Znów będzie okazja do kupienia prezentów, miodów czy pięknego rękodzieła. Jarmark w tym roku rozpocznie się 6 i potrwa do 11 grudnia.
Bożonarodzeniowy jarmark tradycyjnie w sercu Lubina. Świąteczny kiermasz rozpocznie się w piątek 6 grudnia i potrwa do środy 11 grudnia. Na lubińskim rynku swoje stoiska z różnościami rozstawi kilkudziesięciu wystawców.
Z radością zapraszamy już dzisiaj wszystkich mieszkańców naszego miasta i nie tylko do udziału w corocznym jarmarku bożonarodzeniowym, który rozpocznie się 6 grudnia i potrwa do 11 grudnia. Mamy 32 wystawców, zarówno z gastronomią, jak i rękodziełem.
Zabawa rozpocznie się 6 grudnia odpaleniem światełek na choince oraz świątecznych iluminacji. Jarmarkowi jak co roku towarzyszyć będzie sporo atrakcji.
W tym dniu również przygotowaliśmy wiele atrakcji dla najmłodszych uczestników jarmarku. Nowością jest właśnie zakątek Świętego Mikołaja i w tym roku zawita do nas nie tylko Mikołaj, ale również jego pomocnicy. Dzięki temu dzieci będą mogły napisać list do Świętego Mikołaja, będą mogły skorzystać z poczty mikołajowej, wykonać sobie świąteczne przypinki czy naklejki.
Podczas jarmarku nie zabraknie oczywiście Mikołaja, który będzie rozdawał dzieciom słodkości i prezenty. Będzie go można spotkać pierwszego dnia jarmarku 6 grudnia od godziny 17.
Od 25 listopada do 6 grudnia od godziny 12 do godziny 16 Rodzice mogą przynieść prezenty dla swoich dzieci, które zostaną wręczone przez naszego Mikołaja właśnie zaraz po ceremonii otwarcia jarmarku.
W sobotę 7 grudnia na mieszkańców czeka prawdziwa niespodzianka. Przyjedzie ogromna amerykańska ciężarówka udekorowana tysiącami świątecznych lampek. Mowa o ciężarówce Coca-Coli. Z całą pewnością to prawdziwa świąteczna legenda, która wzbudza entuzjazm nie tylko dzięki swojej magicznej atmosferze, ale także wyjątkowym atrakcjom, jakie przygotowują organizatorzy. W sobotę także będzie można się pobawić przy muzyce Santa Claus Party, a niedziela z kolei upłynie przy teatrze, musicalu i świątecznych warsztatach.
6 drużyn rywalizowało dziś niczym na prawdziwej olimpiadzie. Sportową dyscypliną była gra w kręgle, a zwycięzcami podopieczni warsztatów i terapii zajęciowej z Lubina i Ścinawy. Zawody odbyły się w kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego.
To już czwarte Mistrzostwa Powiatowe Gry w Kręgle, w których wzięli udział podopieczni warsztatów i terapii zajęciowej.
Na to spotkanie czekają cały rok, ponieważ to już są czwarte mistrzostwa i zawsze dopytują się, czy na pewno kolejne będą. Lubią się spotykać ze sobą, lubią przebywać, cieszą się, poznają swoje nowe, ciekawe rzeczy, które w życiu dokonali.
Do rywalizacji stanęło w sumie 6 drużyn. To podopieczni warsztatów ze Ścinawy oraz Lubina.
Przede wszystkim jest to pokonanie ich nierówności fizycznej i psychicznej w stosunku do nas, a druga rzecz, spotkanie, integracja dla nich.
Zajęcia sportowe, pomoc innym potrzebującym, pieczenie ciast czy na przykład tworzenie świątecznych dekoracji to tylko część aktywności, w których biorą udział podopieczni warsztatów. Wszystko po to, by przeciwdziałać wykluczeniu społecznemu osób z niepełnosprawnościami.
My jako prezesi stowarzyszenia chcemy im pomóc, a przede wszystkim jako miasto też staramy się udostępnić wszystko, co jest możliwe dla tych osób poszkodowanych przez los.
Podczas powiatowych mistrzostw każdy był zwycięzcą, wszystkim bowiem wręczono pamiątkowe puchary oraz nagrody.
Po latach zostało reaktywowane i okazało się, że ta decyzja to strzał w dziesiątkę. Mowa o lubińskim Biennale Sztuki. Nie spodziewaliśmy się aż tylu zgłoszeń, mówią organizatorzy.
Lubińskie Biennale Sztuki to przegląd dorobku twórczego lokalnych artystów. Projekt po kilku latach przerwy powrócił do kalendarza wydarzeń organizowanych przez Muzeum Historyczne w Lubinie.
Tak, nas bardzo raduje, że jest takie duże zainteresowanie naszym przedsięwzięciem. Stworzyło to takie pewne poruszenie, że ponownie po raz kolejny lokalne środowisko artystyczne będzie miało swoje miejsce do zaprezentowania swoich aktualnych dokonań, bo Biennale też ma takie założenie, by artyści Prezentowali dokonania nie sprzed 10, 15, kilkudziesięciu lat, tylko aktualne dokonania artystyczne.
Powrót lubińskich Biennale Sztuki okazał się strzałem w dziesiątkę.
Zgłoszenia na Lubińskie Biennale Sztuki, no, muszę przyznać, przerosły nasze oczekiwania. Liczyliśmy, że będzie twórców, którzy chcą się zaprezentować w tym przedsięwzięciu około 20, tak jak to bywało na przeglądach realizowanych już kilkanaście lat wstecz przez Ośrodek Kultury Wzgórze Zamkowe w Galerii Zamkowej, a już mamy prawie 40 autorów.
Teraz organizatorzy będą wybierać najlepsze prace, tak by później mogli obejrzeć je mieszkańcy Lubina i okolic.
Wszystkie prace będą tworzyć właśnie wystawę od 11 grudnia do 22 lutego. W Galerii Pałacyk będą prezentowane wszystkie prace wybrane w Biennale.
Na wybór najciekawszych prac organizatorzy mają czas do 29 listopada.
W meczu pierwszej ligi futsalu Górnik Polkowice zmierzył się Futsal Team Brzeg. Pojedynek zakończył się wygraną gości 6-2.
Polkowiczanie przystąpili do spotkania osłabieni brakiem kilku podstawowych graczy. Od początku zespół z Brzegów wykorzystał braki gospodarzy i już w 9. minucie strzelili pierwszego gola, kontrolując spotkanie.
Bardzo ciężki mecz, spotkały się dwa wyrównane zespoły. Można powiedzieć, że dla kibiców na pewno bardzo ciekawy, bo skończyło się 5-4 dla nas. Pierwsza połowa taka dosyć senna w naszym wykonaniu. W 18 minucie tracimy dwie bramki i schodzimy do przerwy przegrywając 3-1. Na szczęście w drugiej połowie gdzieś tam stwarzaliśmy więcej tych sytuacji, wykorzystywaliśmy je. Wyszliśmy na prowadzenie 5-4, na 5-3, później Sośnica jeszcze z wycofanym bramkarzem strzeliła nam na 5-4. No i tak finalnie się skończyło, szczęśliwie dla nas, tak jak mówię jeszcze raz, wyrównany mecz, my się cieszymy, że mamy 3 punkty i gramy dalej.
W 10. kolejce pierwszej ligi futsalu Górnik pojedzie do Tych. Polkowiczanie zajmują czwarte miejsce w tabeli.
Zawodnicy czwartoligowej Prochowiczanki nie będą mieli spokojnej zimy. W ostatniej kolejce rundy ulegli Polonii Stal Świdnica 1-0 i przerwę spędzą w strefie spadkowej.
Kibice, którzy zgromadzili się na stadionie w Prochowicach, byli świadkiem wyrównanego spotkania. Nie ułożyło się one dobrze dla podopiecznych Niteckiego i Bartczaka.
Wydaje mi się, że taki typowy mecz na remis. No gdzieś też jakby wiedzieliśmy, że tu jedna bramka może rozstrzygnąć spotkanie. No niestety tą bramkę trafili goście. Mieliśmy swoje sytuacje, szczególnie gdzieś tam w pierwszej minucie meczu. To my mogliśmy wejść na prowadzenie, na pewno by się nam łatwiej grało. No cóż, przegrywamy kolejne spotkanie, jesteśmy mega rozczarowani.
Tak jak i tym meczem, tak całą rundą jesienną.
Na zakończenie rundy zespół z Prochowic skompletował 16 punktów i miejsce w strefie spadkowej.
Były mecze, które no wręcz powinniśmy rozstrzygać na swoją korzyść. Były takie mecze, które powinniśmy wygrywać w pierwszej połowie, tak? Nie potrafiliśmy zabić meczu, nie potrafiliśmy wykorzystywać dogodnych sytuacji. W drugiej połowie gdzieś tam przeciwnicy <laughs> potrafili strzelić z jakiegoś swojego fragmentu gry. No i trzeba było przełykać gorycz porażki i tak w każdym <laughs> praktycznie kolejnym meczu gdzieś tam, w którym przegrywaliśmy. Cóż, no jakby tutaj na ten aspekt jakby, jeśli chodzi o skuteczność, no to <laughs> mamy jakby jako trenerzy najmniejszy wpływ, tak? Możemy gdzieś tam dać receptę, jak gdzieś podejść pod bramkę, tak? Kreować grę, jednak tutaj już to już pod bramką potrzebna zimna krew i takie wyrachowanie. Gdzieś nam tego brakowało, ta skuteczność, mówię, głównie w pierwszej części sezonu. W drugiej może już tak te ostatnie mecze, już takiej przewagi jakby nie mieliśmy, nie kreowaliśmy tylu sytuacji. No cóż, tak jak powiedziałem, mega rozczarowanie. Trzeba mocno zakasać rękawy, przepracować zimę, żeby takie sytuacje gdzieś się nie powtarzały w rundzie wiosennej.
Teraz zawodników czeka długa przerwa zimowa, ponieważ czwartoligowcy wrócą do gry dopiero na początku marca.
I to wszystko w wydarzeniach. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.